Po trylogii o kronikach Akaszy pojawiło się jedno powtarzające się pytanie. Dlaczego? Dlaczego tak mało odpowiedzi? Dlaczego tyle ostrzeżeń? Dlaczego nie dałem mapy, instrukcji, klucza? Dlaczego pokazałem drzwi, a nie opisałem szczegółowo, co jest za nimi? Dziś odpowiem. Nie tylko słowem dlaczego, ale też słowem, które jest znacznie trudniejsze do przyjęcia, jeszcze nie. Bo nie każdy powinien szukać prawdy, a jeszcze mniej ludzi powinno ją znajdować. Witaj na kanale Otwórz Oczy. W kulturze duchowej prawda sprzedawana jest jak trofeum, jak złoty medal przebudzenia, jak święty gral oświecenia, jak światło na końcu drogi, które, jeśli do niego dojdziesz, rozwiąże wszystkie twoje problemy. Ale prawda nie jest nagrodą, prawda jest ciężarem, bo kiedy coś widzisz naprawdę, nie możesz już udawać, że tego nie wiesz. Nie możesz już wrócić do poprzedniego snu. Możesz próbować, ale sen będzie pękał w najmniej wygodnych momentach. Człowiek nie żyje w prawdzie, człowiek żyje w narracji, w opowieści o sobie, o świecie, o sensie. Te opowieści to nie są bajki dla głupich. To jest system operacyjny psychiki, twoje wewnętrzne oprogramowanie, które mówi ci, kim jesteś, komu można ufać, co ma znaczenie, a co można zignorować. Te narracje nadają strukturę, dają kierunek, pozwalają wstać rano z łóżka i podjąć jakąkolwiek decyzję. Wyobraź sobie, że nagle zabieram ci wszystkie. Mówię, rodzina to tylko umowa, państwo tylko teatr, religia tylko system kontroli, codzienność tylko symulacja, historia tylko montaż. Na poziomie informacji możesz to przyjąć, możesz kiwać głową, przewijać dalej, szukać kolejnych szokujących treści, ale pytanie brzmi, co stanie się z twoim życiem, jeśli to naprawdę wpuścisz do środka? Nie jako ciekawostkę, jako ostateczną ramę, bo kiedy wyrywasz prawdę, zanim ktoś jest gotów, zostaje pustka. Największym błędem nie jest kłamstwo. Największym błędem jest odkrycie prawdy, której nie potrafisz zintegrować z życiem. Prawda, której twoja psychika nie udźwignie, nie prowadzi do wolności, prowadzi do chaosu, do lęku, do odłączenia.
Widziałem to zbyt wiele razy. Ludzi, którzy zaczynali od niewinnych pytań: dlaczego media kłamią? Dlaczego historia nie trzyma się kupy? Dlaczego czuję, że coś jest nie tak z całym tym systemem? I nagle w ciągu kilku miesięcy robili skok na najgłębszą wodę. Kroniki Akaszy, byty niefizyczne, rytuały elit, cykle kosmiczne, matrix, portale, wojny energetyczne. I w pewnym momencie nie wiedzieli już, gdzie jest góra, a gdzie dół. Czy to, co czują, to ich intuicja, czy już paranoja? Czy głosy w ich głowie to przewodnicy duchowi, czy mechanizm obronny psychiki, która nie wytrzymuje napięcia? I często system robi coś, czego nie robi prawda. System daje ulgę. Nie martw się, myślisz za dużo, wszystko jest w porządku. Oglądaj serial, pracuj, płać podatki, nie zadawaj pytań. Wielu wraca ze strachem, ze wstydem, z poczuciem porażki. Może ja się do tego nie nadaję, może lepiej znowu zasnąć. Tylko że to nie jest porażka, to sygnał, że prawda bez fundamentu działa jak kwas, rozpuszcza wszystko, ale nie stawia nic w zamian. Wielu ludzi nie szuka prawdy, szukają ulgi, ucieczki od bólu, od odpowiedzialności, od zwykłego życia, które wydaje się zbyt szare, zbyt kruche, zbyt zawodne. Prawda nie jest ucieczką, prawda jest konfrontacją z samym sobą, ze swoim cieniem, z tym, co zrobiłeś i czego nie zrobiłeś, z tym, co ukrywasz nawet przed sobą. W teorii spiskowej łatwo jest wskazać palcem onych: elity, system, korpo, rządy, tajne stowarzyszenia. I tak na pewnych poziomach mechanizmy kontroli istnieją. Jest inżynieria społeczna, jest manipulacja informacją, jest granie lękiem jak instrumentem, ale najbardziej wyrafinowany system kontroli siedzi nie w gabinetach, tylko w człowieku. To ta część ciebie, która potrzebuje, żeby winny był zawsze na zewnątrz, bo wtedy nie musisz patrzeć do środka. To zdanie może cię zaskoczyć. Iluzja nie zawsze jest wrogiem. Czasem jest opatrunkiem, czasem pozwala przetrwać. Dziecko wierzy, że rodzice wiedzą wszystko i nad wszystkim panują. To nie jest prawda. To jest mechanizm ochrony. Gdyby trzyletnie dziecko zrozumiało prawdziwy poziom chaosu w tym świecie, nie wyszłoby z łóżeczka. Dorosły człowiek robi to samo na bardziej wyrafinowanych poziomach. Wierzy w niewidzialną rękę rynku. Wierzy w oni wiedzą, co robią. Wierzy w będzie dobrze, bo jakoś jeszcze nigdy nie było zupełnie źle.
Czy to zawsze prawda? Nie. Czy ta iluzja czasem pozwala funkcjonować? Tak. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ktoś przychodzi i zrywa ci opatrunek zbyt wcześnie. To może być guru. To może być alternatywny kanał. To może być znajomy, który właśnie przejrzał na oczy i nagle czuje misję obudzić wszystkich wokół. Jak możesz tego nie widzieć? Przecież to oczywiste. Wszystko jest kłamstwem. Świat to więzienie. I tak, w pewnym sensie świat jest więzieniem. Ale są ludzie, którzy przyszli tu nie po to, żeby rozwalić kratę, tylko po to, żeby przeżyć konkretne doświadczenia w obrębie tych ścian. I czasem twoja misja obudzenia jest zwykłą przemocą w białych rękawiczkach, bo prawdziwa gotowość na prawdę nie objawia się wizjami, nie objawia się dostępem do informacji, ani liczbą teorii, które znasz. Objawia się stabilnością, pokorą, zdolnością do życia bez poczucia wyjątkowości, bez potrzeby bycia wybranym, przebudzonym ponad innych, tym, który wie. To brzmi mało spektakularnie, mało duchowo, mało spiskowo, ale zapamiętaj, prawda nie czyni lepszym, prawda czyni odpowiedzialnym. Im więcej widzisz, tym mniej wymówek masz wobec siebie. Już nie możesz powiedzieć nie wiedziałem. Możesz tylko powiedzieć wiedziałem i nie zrobiłem nic, albo wiedziałem i podjąłem wybór. To jest ciężar. Dlatego tak wielu ludzi ucieka, nie przed systemem, przed prawdą o sobie. Po trylogii o kronikach Akaszy wielu z was pisało: dlaczego nie powiedziałeś wszystkiego? Czemu nie podałeś dokładnych technik? Czemu nie dałeś mapy? Skoro to istnieje, to dlaczego my nie możemy mieć pełnego dostępu? Odpowiedź jest brutalnie prosta, bo dostęp do pewnych warstw wiedzy działa jak broń. Możesz z niej strzelać w ciemno, albo możesz nauczyć się ją obsługiwać. Wszechświat nie jest aż tak głupi, żeby rozdać każdemu kod do sejfu z najpotężniejszymi narzędziami. W starych tradycjach prawdziwa wiedza zawsze była ukryta za rytuałem, dyscypliną, próbami. Nie tylko po to, żeby zbudować elitę, po to, żeby ci, którzy się tam dostaną, mieli przynajmniej minimalną zdolność unieść konsekwencje. Kroniki Akaszy to nie jest Google duszy, gdzie wpisujesz hasło i masz odpowiedź. To przestrzeń, w której każda odpowiedź wiąże się z pytaniem zwrotnym. Po co ci to? Co zrobisz, kiedy to zobaczysz? Czy naprawdę tego chcesz?
I często najbardziej dojrzałą odpowiedzią jest jeszcze nie. We współczesnej duchowości pojawił się nowy produkt – przebudzenie, sprzedawane w pakietach, w kursach, w szybkich technikach. Podłącz się do kronik, otwórz trzecie oko w 7 dni. Poznaj całą prawdę o świecie i sobie w weekendowy warsztat. System nauczył się czegoś ważnego. Zrozumiał, że ludzi nie trzeba już odciągać od prawdy wyłącznie strachem. Można to zrobić także nadzieją. Stworzyć miliony pseudoprawd, półspiskowych, półduchowych narracji, które będą cię kręcić, szokować, dawać adrenalinę i poczucie wyjątkowości. Ale nigdy nie doprowadzą cię do realnej zmiany sposobu życia. To jest wentyl bezpieczeństwa systemu. Ci, którzy zaczynają zadawać za dużo pytań, dostają nowe menu. Chcesz prawdy? Proszę bardzo. Matryce, reptilianie, cykle słońc, portale w Antarktydzie, energia 5D, tajne programy. To nie znaczy, że wszystko z tego jest automatycznie fałszem. Chodzi o coś innego. Jeśli twoje szukanie prawdy nie zmienia tego, jak traktujesz ludzi, jak obchodzisz się ze swoim ciałem, jak używasz pieniędzy, jak reagujesz na lęk, to nie jest przebudzenie. To jest rozrywka dla ego. Ego uwielbia spiski, bo w każdym spisku musi być ktoś, kto wie więcej, kto jest ponad stadem, kto widzi, że król jest nagi. Pytanie brzmi, czy to wystarczy, żebyś przeniósł prawdę z poziomu głowy na poziom bycia? Bo prawda, która nie przechodzi do czynów, staje się trucizną. Zaczyna cię zjadać od środka, rodzi cynizm, poczucie bezsilności, nienawiść do świata. I znów paradoks, system nie boi się twojej wiedzy. System boi się twojej spójności. Dlaczego więc nie każdy powinien szukać prawdy? Po pierwsze, bo nie każda dusza przyszła tu się obudzić. Brzmi to heretycko w świecie, w którym wszyscy idziemy do 5D. Wszyscy wznosimy wibracje, wszyscy się przebudzimy. Ale jeśli spojrzysz głębiej w stare tradycje, w przekazy szamańskie, w mądrość mistyków, usłyszysz coś innego. Nie każda inkarnacja jest inkarnacją przebudzeniową. Czasem dusza przychodzi tu, żeby doświadczyć zwykłego życia, bycia ojcem, matką, cukiernikiem, rolnikiem, urzędnikiem, kimkolwiek. Żeby poczuć smak chleba, ciężar zmęczenia, radość dziecka, zwykły śmiech przy stole, to też jest święte, tak samo jak mistyczna ekstaza w jaskini.
Jeśli ty w imię prawdy włamujesz się w czyjąś ścieżkę i mówisz, ty musisz się obudzić, bo inaczej jesteś owcą, to prawdopodobnie to nie ty jesteś przebudzony. To twoje ego dostało nowe ubranie z napisem duchowy wojownik. Po drugie, bo psychika ma swoją pojemność. Tak jak ciało ma ograniczenia, tak samo ma je świadomość. Nie wejdziesz na ośmiotysięcznik prosto z kanapy. Nie wejdziesz w głęboką prawdę prosto od Netflixa. Każdy z nas ma indywidualny próg prawdy. Moment, w którym ilość widzenia zamienia się w rozpad. I teraz ważna rzecz. Twój próg nie jest powodem do wstydu, nie jest dowodem, że jesteś gorszy duchowo, jest informacją. Na dziś tyle wystarczy, reszta cię zniszczy. Sztuka polega na tym, żeby ten próg szanować, a nie gwałcić. Po trzecie, bo prawda może stać się nową religią. Możesz przestać wierzyć w to, co mówi system, kościół, nauka głównego nurtu. Ale jeśli w to miejsce wstawisz nowy, sztywny zestaw przekonań, tylko tym razem alternatywnych, nic się nie zmieniło. Zamieniłeś jeden dogmat na drugi. Zamiast świętych ksiąg masz teraz filmiki, zapisy channelingów, tekstowe dowody krążące po sieci. Zamiast kapłanów masz guru, mentorki, nauczycieli duchowych, teoretyków spisku. Zamiast to jest herezja, mówisz to jest 3D, to jest uśpiona świadomość. To nadal jest religia, bezmyślna pewność, że wiesz. Prawda, która jest żywa, nie znosi takiej stagnacji. Żywa prawda często mówi: nie wiem, na razie tak to czuję, ale mogę się mylić. Dziś widzę to tak, jutro zobaczę inaczej. Dlatego nie każdy jest gotów, żeby wejść w przestrzeń, w której nie ma ostatecznej, komfortowej odpowiedzi. Wróćmy do Kronik Akaszy. W trylogii dałem wam fragment, szkic, zarys mechanizmu. Pokazałem, że to nie jest książka, którą da się przeczytać od deski do deski. To jest żywy organizm informacji, w którym jesteś tak samo zapisywany, jak i zapisujesz. Nie powiedziałem wszystkiego z trzech powodów. Pierwszy, dlatego, że część wiedzy przychodzi dopiero wtedy, kiedy zaczynasz żyć inaczej. Nie nauczysz się pływać z książki o pływaniu. Drugi, dlatego, że zbyt dokładna mapa zamienia się w więzienie. Zamiast doświadczać, zaczynasz sprawdzać, czy wszystko zgadza się z cudzym opisem. Trzeci, dlatego, że są strażnicy. Możesz nazwać ich energiami, archetypami, istotami. To mniej ważne. Chodzi o pewną inteligencję w strukturze rzeczywistości, która nie pozwala na przeskakiwanie etapów. Jeśli spróbujesz się włamać, Prawdopodobnie dostaniesz mieszankę prawdy i własnych projekcji, czyli to, co i tak dostajesz codziennie, patrząc na świat przez swoje filtry. Dlatego tyle ostrzeżeń, dlatego brak mapy, nie dlatego, że chcę coś ukryć, ale dlatego, że widziałem, jak kończy się kontakt z pewnymi przestrzeniami bez przygotowania. Szpital psychiatryczny nie jest jedynym skutkiem. Czasem jest nim zimny, cyniczny człowiek, który wszystko zdemaskował i już w nic nie wierzy, nawet w miłość, nawet w sens. To jest najgłębsza porażka szukania prawdy. Żyjemy w czasach, w których informacja stała się Bogiem. Mamy internet, sztuczną inteligencję, algorytmy, które wiedzą o nas więcej niż my sami. Powstaje cyfrowa kronika, zbiorowa baza danych, w której zapisane jest, co oglądasz, co kupujesz, co lubisz, czego się boisz. Elity technologiczne próbują zrobić coś, co w świecie duchowym istnieje od zawsze. Uzyskać dostęp do kodu rzeczywistości, ale oni nie szukają prawdy, szukają kontroli. Akasha rejestruje wszystko, ale niczego nie wymusza. Cyfrowa kronika ma być narzędziem sterowania, softem do programowania mas. To też jest powód, dla którego trzeba bardzo uważać, co nazywasz prawdą, bo system nie musi cię już przekonywać, że nic poza nim nie istnieje. Wystarczy, że stworzy miliardy wariantów alternatywnej prawdy i będzie obserwował, którą z nich wybierzesz. Z punktu widzenia kontroli to nadal dane. Nieważne, czy jesteś uśpiony, czy przebudzony alternatywnie. Jeśli twoje życie generuje przewidywalne emocje i zachowania, wciąż jesteś w systemie. Dlatego prawda nie jest kolejnym pakietem informacji. Prawda jest zmianą sposobu istnienia. Jak więc rozpoznać, czy jesteś gotów, żeby szukać dalej? Zostaw na chwilę wielkie słowa i odpowiedz sobie szczerze na kilka prostych pytań. Czy potrafisz żyć zwyczajnie, znając to, co już wiesz? Czy potrafisz płacić rachunki, sprzątać mieszkanie, słuchać bliskich, robić zakupy, nie czując się ponad tym wszystkim? Czy to, co odkryłeś, sprawiło, że stajesz się bardziej łagodny dla ludzi, czy bardziej agresywny? Bo jak mogą być tacy ślepi? Czy umiesz powiedzieć nie wiem bez wstydu? Czy wciąż szukasz kolejnej informacji, bo poprzednia nie dała ci obiecanej ulgi? Czy twoje szukanie jest spokojne, czy przypomina głód? Jeśli to głód, zadaj sobie pytanie, czego tak naprawdę szukam, prawdy czy ukojenia? Jeśli ukojenia, to może nieprawda jest tym, czego potrzebujesz w pierwszej kolejności.
Może potrzebujesz bezpieczeństwa, relacji, terapii, czasu na to, żeby poskładać dotychczasowe rany, bo prawda nie zastąpi ci miłości. Informacja nie zastąpi dotyku, obecności, wspólnoty. Jeśli próbujesz załatać dziury w sercu teoriami o kosmosie, to prędzej czy później kosmos zacznie ci pękać w rękach. Ten odcinek nie jest zakazem, nie jest straszeniem. Jest zaproszeniem do uczciwości wobec siebie. Może największą mądrością nie jest szukanie prawdy za wszelką cenę. Może jest nią rozpoznanie momentu, w którym jeszcze nie jesteś gotów na pewne warstwy. To nie znaczy, że jesteś mniej wartościowy. To znaczy, że twój system chroni cię przed przeciążeniem. W świecie spisków i duchowych wyścigów brzmi to jak herezja, bo wszyscy rzekomo chcą prawdy. Ale jeśli spojrzysz uważniej, zobaczysz, że wielu z tych, którzy najgłośniej krzyczą, szuka czegoś innego, uznania, przynależności do elitarnej grupy wiedzących, władzy nad tymi, którzy jeszcze śpią. Jeśli ta myśl zatrzymała cię choć na chwilę, to dobrze. To znaczy, że twoja świadomość nie jest już tylko kolekcjonerem informacji, ale zaczyna patrzeć na samego poszukiwacza, na ciebie. Co więc robić, jeśli mimo wszystko czujesz, że musisz szukać dalej? Najpierw zwolnić. Nie rób z prawdy narkotyku. Nie musisz codziennie odkrywać nowego spisku, nowego bytu, nowej matrycy. Zamień ilość na jakość. Zamiast 10 filmów jedno pytanie, które zabierzesz do codzienności. Zadaj je sobie rano. Zostaw na cały dzień. Patrz, jak zmienia się twoje reagowanie. Druga rzecz – uziemienie. Im wyżej chcesz patrzeć, tym mocniej musisz stać na ziemi. Dbaj o ciało, o sen, o relacje, o pracę, która choć trochę jest uczciwa wobec twojego sumienia. Bo jeśli oderwiesz się zbyt wysoko, a nie masz korzeni, każdy silniejszy wiatr zwali cię z nóg. Trzecia rzecz – pokora. Nie chodzi o to, żebyś się umniejszał. Chodzi o to, żebyś pamiętał, że nawet jeśli dotkniesz fragmentu głębszej prawdy, to nadal jest to tylko fragment. Przez twoje filtry, twoją historię, twoje rany. Pokora to zdolność do korekty kursu, kiedy życie pokazuje ci, że się mylisz. Bez tej zdolności najpiękniejsza prawda zamieni się w kolejne więzienie. Możemy więc odwrócić pytanie nie, czy każdy powinien szukać prawdy, ale co się z tobą stanie, jeśli ją znajdziesz?
Bo prawda nie przychodzi jak nagłe olśnienie na końcu filmu. Przychodzi jak kropla, która dzień po dniu wydrąża skałę. Pewnego dnia budzisz się i widzisz, że nie możesz już robić rzeczy, które kiedyś były normalne, że nie możesz udzielać się w rozmowach, w których chodzi tylko o obgadywanie innych, że nie możesz udawać, że nie widzisz manipulacji, którą kiedyś sam praktykowałeś, że nie możesz karmić systemu w taki sam sposób jak wcześniej. To jest efekt uboczny prawdy. Czy chcesz go? Czy jesteś gotów zapłacić tę cenę? Nie w postaci lajków, subskrypcji, statusu przebudzonego. W postaci realnych decyzji, realnych strat, realnych konfliktów. Dlatego nie każdy powinien szukać prawdy, bo prawda nie jest teorią, prawda jest wyborem, codziennym. Jeśli po tym odcinku czujesz ulgę, bo możesz sobie powiedzieć, nie muszę teraz wchodzić głębiej, mogę najpierw posprzątać to, co już widzę, to jest dojrzała reakcja. Jeśli czujesz bunt, nie będziesz mi mówił, że nie powinienem szukać, to też jest w porządku, ale zapytaj siebie, czy to bunt świadomości, czy bunt ego, które boi się przyznać do własnych granic? Bo prawda zaczyna się od jednego, najprostszego zdania. Tu jestem, tyle umiem, na tyle mnie stać. Reszta przyjdzie, kiedy będę gotów. I paradoksalnie, właśnie taka postawa najszybciej otwiera kolejne drzwi. Nie desperacja, nie głód sensacji, nie potrzeba bycia kimś, tylko spokojne, uczciwe bycie tu, gdzie jesteś. A jeśli mimo wszystko decydujesz się szukać dalej, rób to powoli, świadomie. Nie karm się samym strachem, nie karm się samą nadzieją. Patrz, jak to, co odkrywasz, zmienia twoje serce, nie tylko twoje teorie. Bo na końcu i tak spotkasz się nie z prawdą o świecie, ale z prawdą o sobie. I wtedy zobaczysz, że wszystkie spiski, matryce i kroniki były tylko tłem do jednego fundamentalnego pytania. Czy potrafisz kochać pomimo tego wszystkiego, co zobaczyłeś? Na nie żaden kanał, żaden nauczyciel, żadna teoria nie odpowie za ciebie. Możemy cię co najwyżej doprowadzić do drzwi. Reszta należy do ciebie. I jak zawsze, otwórz oczy, ale tylko na tyle, na ile naprawdę jesteś gotów je mieć otwarte. Dziękuję.
Maro.